Siema widzowie, witam was w następnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj sobie gramy w Snake.io. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału, a my lecimy z pierwszą gierą. Także widzowie, pierwsza gierka odpalona i zobaczymy, jak nam pójdzie. Mamy na razie 40 punktów i widzimy się za chwilę. Widzowie, wyłączyłem muzykę, bo jakbym coś gadał, jakby była ta muzyka, to by nie było nic słychać, o Boże, jak było blisko i śmierci. No, 150 punktów na pierwszej. Aha! Aha! Naprawdę? Że 156 punktów, tak prezentuje się pierwsza gra i lecimy do drugiej gry. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji na tym kanale, bo lecimy po 200 subskrypcji. Obecnie mamy 154 subskrypcje. Dziękuję za każdą osobę, która subskrybuje mój kanał. Także, aha! No nie, no znowu, znowu 22 punkty. Ta gierka się nie liczyła jak coś. Zobaczymy, widzowie, ile teraz będziemy mieli punktów, bo obecnie mamy 30 punktów. No, zobaczymy, czy uda nam się pobić rekord z pierwszej gry. Pamiętajcie, że mamy jedną reklamę teraz, no to jest druga gierka, także no, w następnej gierce będziemy mieli trzy reklamy, w następnej cztery i tak dalej, i tak dalej. Co gierkę więcej reklam. Także widzowie, zapraszam do oglądania do końca, do końca. No i mamy 60, 80 punktów, 90, no i 100. Nie, no ja nie mogę, widzowie. Sorki za ten wrzask, ale nie mogę. Że po obejrzeniu reklamy, której wy oczywiście nie widzieliście, możemy się wskrzesić i mamy 150, już 160 punktów więcej. Chyba pobiliśmy rekord z tamtej rundy, bo to było jakieś, nie wiem, no, nie wiem. O Jezu! Jezu, to prawie zdechliśmy od króla, Boże, jak się przestraszyłem, mamy prawie 200 punktów. Jezu. A, i napiszcie w komentarzu, jaki jest wasz rekord w Snake.io, jeśli w ogóle gracie w Snake.io i napiszcie, aha, aha, aha! I napiszcie w ogóle w Snake, i napiszcie w ogóle jaki, czy gracie w Snake.io i macie jaki rekord. Ja mam 18 999, macie tutaj na górze najlepszy wynik. Także możecie pisać. No i takie mamy wężyki i bierzemy sobie teraz ten samochodzik, także lecimy z trzecią gierką.
Także widzowie, mamy teraz dwie reklamy, możemy sobie obejrzeć, dwa razy się wskrzesić. Mamy już 30 punktów, tak od razu. Król ma 150, 1599 w 1610. My jesteśmy na 25 miejscu, także 48 punktów. Nie jest najgorzej, jest trochę źle, o Jezu. Chłop nam jedzenie zabrał, najgorzej. Także widzowie, już prawie 200 punktów mamy. Mamy 185 punktów, wytyfy. Mamy 13 miejsce. A, chłopek sobie zdechł. <laughs> Oj, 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 tylko nie zawracaj. O tym mówiłem. O, zdech. <laughs> Wow, ale dużo tego jedzenia. Nie, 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 nie. Wskrzeszam się po raz pierwszy, a teraz będziemy się wskrzeszać drugi i ostatni raz. Mam 380 punktów, tylko nie możemy teraz tego głupio rozegrać, bo jak zdechniemy, to będziemy mieli ostatnią reklamę. Także no i właśnie o tym mówiłem. Nie no, super, super! Także druga reklama na tą giereczkę została obejrzana i drugi raz się wskrzesiliśmy. Nie mogę, no! 483 punkty, pokonano jedną osobę, jest w miarę dobrze. Także widzowie, widzimy się w następnej giereczce. Odpalamy następną giereczkę i widzimy się, jak będzie coś ciekawego. O, jedzonko, fajnie, fajnie, jedzonko i kolejne, i kolejne. Co jest grane i kolejne jedzonko, Boże, i co jest, ile tego jedzonka? Wyty, aha, ktoś nam zabrał, ale Jana nam zostawił, chociaż jedno, wii. Także lecimy dalej. O, a to nam zabrał. Nienawidzę tego życia. A myślałam, że to jest jedzonko, ale nie. Nie, także mamy 72, 3, 80 punktów i widzimy się, jak będzie coś się działo. O, jedzonko, jedzonko. Także mam 100 punktów, 100 punktów i widzimy się, jak będzie coś się działo. Aha, aha, chłop zabił chłopa i nawet nie wiedział, że go zabił. XD. Co jest grane? Among Us, uważaj, chłop się we mnie wwalił, no tak o, nie wiem, co on zrobił w ogóle. 200 punkcików i jeszcze 0 zginięć. A mamy teraz 3 szanse, 3 reklamy możemy sobie obejrzeć, więc jest dobrze w sumie. No i co, jest 220 punktów i widzimy się, jak będzie coś ciekawszego. Król zginął! Król zginął! Co jest? Co ja mu zrobiłem? Co ja mu zrobiłem? Co ja mu zrobiłem? Król zginął, zabiję chłopa i mam masę jedzenia. Co jest, widzowie, ile my mamy życia? Lagi, ale lagi. Co? Jaki był lag?
Dobrze, widzowie, wskrzeszamy się po raz pierwszy w tej grze, mamy 780 punktów. Teraz nie możemy się tak łatwo wyłożyć, ale teraz mamy 820 punktów i fajnie, że tylko raz się wyłożyliśmy do tej pory, nie możemy się tak znowu szybko właśnie wyłożyć. Cały czas pamiętajcie o subiku i lajku, jesteśmy na miejscu czwartym. No, 884 punkty, 800, 904 punkty, jesteśmy na trzecim miejscu. Król ma 1749. Także, no i no. Aha. Widzowie, wskrzesiliśmy się po raz kolejny, już nawet nie wiem który. Mam 1160 punktów. Jedzonko, jedzonko, jeszcze raz jedzonko. O, tu jest takie jedzonko bardziej pożywne. No i to kolejne. No to tam jest tylko ten czerwony zasłania. Kurde. No ale dobra, lecimy dalej. Tam ktoś zdech, ale mi się nie chce tam iść. Różowy jakiś zdech też. O, żarełko. Różowe żarełko, różowe żarełko. Jemy, jemy, jemy. Niam, niam, niam. 1450, 1460 punktów. Nie jest w sumie źle. Cały czas pamiętajcie o subiku i lajku, bo w końcu na 1500 subskrypcji zafarbuję włosy na kolor, jaki będziecie chcieli. Ale to daleko przyszłość, ale zafarbuję na serio i więc zostawcie subika, jeśli nie subujecie, bo zafarbuję właśnie włosy. Jak ja lubię, gdy oni się tak męczą i we mnie wjeżdżają, bo ja im to ściskam ich. I żarełko, i żarełko, i żarełko, i żarełko. 1572 punkty. Jesteśmy oczywiście królem. No i prawie 1600 punktów. I 1600. O, ktoś zdechł. <laughs> Jezu, Boże, jak ja prawie zdechłem. Boże, Jezu, jak mało brakło. Zostawcie dla mnie subika. I możecie właśnie napisać w komentarzu, że mam więcej tej serii ze Snake.io. O, 2000 już punktów? Kiedy to zeszło tak szybko? Że mam 2000 punktów. Co? Przecież 1600 miałam przed chwilą. Nie wiem, widzowie, nie wiem. Może o czymś zapomniałam, nie wiem. Nie wiem, dlaczego tak szybko już mam 2000 punktów.
No. Wcześniej wam nie pokazywałem, jaki do 919 do tego 1000 iluś, bo mi się po prostu nie chciało tego wcinać. No nie, no! 2000 punktów na marne, no nie mogę. Co się dzieje? Mam biały ekran. A teraz czarny. Co jest grane? Co się dzieje? Co jest? Aha. Wywaliło nas. No nie, to miała być ostatnia reklama. No nie. Gdzie są nasze samochody? Chwila, chwila, chwila. Gdzie są nasze samochody? Wytyfy. Zamknij, dobra. A, mamy samochód założony, super. Także ostatnia giereczka na ten odcinek. Także tak. No i mam nadzieję, że będzie dobra ta giereczka. Pamiętajcie cały czas o subiku i lajku, bo no mówię, tak jak będzie 1500 subskrypcji, ale to daleka przyszłość, to jak będzie 1500 subskrypcji, to ten zafarbuję włosy na kolor, jaki będziecie chcieli. W ogóle możecie brać udział w moich ankietach, które są dostępne czasami na kanale, a czasami są, czasami ich nie ma. Bierzcie udział we wszystkich konkursach i tak dalej, i tak dalej. Jeśli chcecie, żebym założył TikToka, gdzie wstawiam wszystkie moje shortsy, to napisz w komentarzu hashtag TikTok. Także masz tu napisane pod subskrybuj i pod tym orderem masz napisane, co musisz wpisać pod tym filmem, żebym założył TikToka z shortsami. Także mam już 200 punktów. Możecie wbić na Discorda, link w opisie. <laughs> Film już się będzie powoli kończyć. Jeszcze jakaś minutka. Oj, prawie 300 punktów mamy. Jesteśmy na miejscu 12. Mamy 290 punktów, a teraz już prawie 300. No i 300. Cały czas jest 12 miejsce.
O Boże, o Boże, o Boże! Jezu, prawie z trzema chłopami się zabiłem. Prawie trzech chłopów zginąłem. Ja pierdzielę, widzowie. Co jest grane? Pamiętajcie, żeby oglądać wszystkie moje shortsy, wszystkie filmy. Lajkować oczywiście. Aha. No i widzowie, to byłby koniec na ten odcinek. Pa, pa!